Cześć, cześć, witajcie, witajcie w kolejnym odcinku z przechodzenia mapek na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie w mapę horror. Jest to pierwsza mapa tego typu na moim kanale, więc <laughs> zobaczymy, jak to wszystko się potoczy i jak to pójdzie. Jeśli chcecie więcej mapek typu, właśnie tego typu, to zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, to no, rozważę więcej nagrywania tego typu mapek, więc <laughs> no. Autorem mapy jest Lewy Gaming, a mapkę macie oczywiście w opisie, jeśli chcecie sami zagrać. Ustawienie już tutaj wszystkie same ustawiłem. Yy, fabuła. Yy, wraz ze swoim przyjacielem Arturem postanowiłeś spędzić noc w domku letniskowym, umieszczonym w środku lasu, z dala od cywilizacji. Wszystko układa się po twojej myśli, lecz po jakimś czasie dowiadujesz się strasznej prawdy o tym miejscu. Okej, no to nic nie zostaje, jak kliknąć przycisk start. Okej, dałem shadery, żeby był lepszy klimat. Jakby ten. Yy, ktoś dzwoni, pewnie to Artur. Odbierz połączenie. Halo? No siema, brachu, kiedy będziesz na miejscu? Właściwie to już jestem. No to świetnie, bo akurat otwieram piwo na powitanie. Ej, poczekaj, bo słyszę jakiś odgłos, pójdę to sprawdzić. Może lepiej poczekaj na mnie i razem to sprawdzimy. Halo, słyszysz mnie? No tak, bateria w telefonie padła. No cóż, i tak zaraz będę na miejscu. Okej, zaczynamy z grubej rury. Coś, kolega coś usłyszał, nasz kolega, i poszedł to sprawdzić, a nam padła bateria w telefonie i nie możemy się z nim skontaktować. Łodź, panie. A, jakby ktoś się pytał, jakie to są shadery, to proszę bardzo, tutaj macie Kuda Shaders. Jesteśmy na wersji jeden dwanaście dwa, bo na tą wersję jest ta mapka, więc no. Ale shadery myślę, że są też na nowszą wersję gry. Jakby ktoś się pytał, to na spokojnie. Wow. Idziemy w takim razie. Nagrywam to dosyć późno. Jest godzina pierwsza w nocy, więc no, mogę tutaj troszeczkę się bać i to nawet bardzo. Yy, dobra, więc to jest ten domek, tak? Yy, mamy wejść do środka, tak? Dom małżeństwa Betty i Henry Miller. Okej. Yy, ciekawe, gdzie jest Artur. Powinien na początku przeszukać parter. Powinienem na początku przeszukać parter, później pójść na strych, a na końcu zajrzeć do piwnicy. Okej, czyli najpierw przeszukamy to miejsce. O, skrzyneczka. Notatka.
Okej, zaraz wszystko przeczytamy, tylko się jeszcze rozejrzę. Yy, więc najpierw parter, a potem... Jezus! Co to do jasnej cholery było? Jestem pewny, że widziałem jakąś osobę za oknem. Uff. Notatka cztery. Uff. To się zaczyna. No to się zaczyna. Mamy cztery i pięć. To, to, to jeszcze mnie nie ustawia, bo gdzie jest jedynka, znaczy gdzie jest dwójka i trójka. Yy. Jak się zlękłem. Co to było? To zaczynamy, zaczynamy. Tu jest w ogóle ten. Trójka. A tu powinna być dwójka. Tak, czyli mamy jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Nie, szóstki nie. Więc to par-, parter przeszukamy drzwi, może lepiej zamknę. I przeczytamy sobie y, to. To jest wyjście, tak, tak, nie, ja tam nigdzie nie wychodzę. trzeciego lipca dwa tysiące dziewiętnastego dwa tysiące dziewiętnasty rok. Ten domek miał coś w sobie, co spodobało mi się od razu. Gdy go ujrzałam, był niesamowity. Wraz z Henrym postanowiliśmy zamieszkać w nim bez zbędnych dyskusji i spędzić w tym miejscu całe nasze życie, do końca naszych dni. A, to jest drugi, no to tylko dwa przeczytałem. Dobra, teraz jedynka. trzeciego lipca dwa tysiące dziewiętnastego. Dzisiaj wraz z Henrym widzieliśmy, wzięliśmy ślub. Urządziliśmy skromne przyjęcie i wraz z przy-, przyjściem nocy Henry zabrał mnie w tajemnicze miejsce, które zbudował dla niego jego ojciec. Gdy dojechaliśmy, Henry zaprowadził mnie do pięknego domu, znajdującego się w samym środku lasu. Tą dwójkę już przeczytałem. I trójka. dziesiątego lipca dwa tysiące dziewiętnastego roku. Dzisiaj mija tydzień, odkąd z Henrym jesteśmy małżeństwem i mieszkamy w tym domu. Bez dwóch zdań, jest to najlepszy tydzień mojego życia i chciałabym, aby tak jak, naj-, tak jak jest teraz, było już zawsze. Oho, to chyba tak jednak nie było, bo coś się stało. trzynastego lipca. dziesięć dni po naszym ślubie wszystko zaczęło się sypać. Przez jedną wiadomość, która wszystko zmieniła. Nasz przyjaciel poinformował nas o wypadku samochodowym, w którym zginęli rodzice mojego męża. Henry nie mógł tego znieść. Zaczął rzucać talerzami, wybił okno oraz zaczął mnie obrażać i obwiniać za ten wypadek. Jest to gdzieś wybite okno? Chcę to zobaczyć. Chyba że to jest ten, jakby... Po remo-, nie, jest okno wybite. Yy, szesnastego lipca. Od kilku dni nie powiedzieliśmy do siebie ani jednego słowa. Henry ciągle wychodzi na całe dnie do swojej szopy, która znajduje się za domem i wpadł w uzależnienie od alkoholu. Ilość pustych butelek po piwach, które wypił w przeciągu tych dni, robi wrażenie. Dobra. Oj, poukładam sobie to jakoś ładnie. trzy, cztery, pięć, więc co? Teraz powinienem przeszukać... Yy, przeszukać parter, później pójść na strych, a na końcu do piwnicy. Czyli teraz... Ty... Ja te notatki chcę po-, poczytać, bo nie wiem, czy jest ich więcej, czy to są wszystkie.
Wow, ale tutaj jakby coś jest, więc wejdziemy sobie. Chyba dawno tutaj nikt nie sprzątał. No, chyba nie. Widzę po tym tym. Wow, to jest skrzyneczka. Sześć. Okej, bo piątka już była, tak. To przeczytamy sobie od razu teraz. dziewiętnastego lipca. Dzisiaj, gdy chciałem z nim porozmawiać, odszedł ode mnie bez słowa, a ja postanowiłem nie odpuszczać i gdy stał na schodach, złapałem go za rękę. Henry spojrzał na mnie wzrokiem, jakbym to ja zabiła mu rodziców i po chwili popchnął mnie, przez co spadłem wprost na sam dół schodów. Okej, straszne. Jezus, ona nic nie zrobiła, a on ją obwinia. Niestety. Zobaczmy, co tu jest jeszcze jakaś skrzyneczka, pewnie siódemka. Tak, siódemka. Już stąd tutaj wylilę, bo tutaj jest trochę yy, dużo pajęczyn. Dobra, przeczytamy sobie teraz siódemeczkę. dwudziestego lipca. Zaczynam się go bać. Przez ten upadek mam mocno obitą rękę oraz plecy. Nie wiem, co mam zrobić i nie chcę już być z tym człowiekiem. W dodatku, gdy dzisiaj popatrzyłam przez okno, zobaczyłem, jak Henry się okalecza. Okej. Jezus. Zaczynam się bać. <laughs> Od samego początku w sumie się boję. Kurde, ale ciasna piwnica. Nie mam, nie mam klaustrofobii, ale... Kurde. Czy ktoś tutaj jest? Puh. Ja się zaczynam bać. Nie żeby coś. Nie wiem jak wy, ale ja się trochę zaczynam bać. Tutaj skrzynki nie ma. No to lecimy dalej. O kurde, to się... Ale chodźmy też tutaj, bo tutaj może coś być. Jest skrzynka. Ta cała Betty miała nieźle przesrane z tym Henrym. A co jeśli to właśnie jego widziałem za oknem? Możliwe. A gdzie jest ósemka? Zgubiłem ósemkę. O kurde. Ja zaraz tam pójdę, bo tam była jeszcze jedna ten. A ja chcę ósemkę znaleźć, bo... Gdzie może być ósemka? W tamtą stronę mi się wydaje. To jest jakieś pomieszczenie? No, jest jakaś skrzynka. Zgaduję, że to jest ósemka. Tak, ósemka. No to czytamy. dwudziestego pierwszego lipca. Dzisiaj z rana postanowiłam spojrzeć na jego okaleczoną twarz i powiedziałam mu, że chcę stąd wyjechać. Po czym tak się wkurzył, że miałem ochotę uciec z tego miejsca jak najszybciej. Złapał mnie przeraźliwie mocno za rękę i uderzył prosto w twarz. Jezus. Dziewiąta. dwudziestego pierwszego lipca. Rozpłakałem się w samotności, lecz ta samotność nie trwała zbyt długo. Na dworze słyszałem, jak wykrzykiwał moje imię, a gdy wychyliłem się, by go ujrzeć, zobaczyłem, co trzymał w dłoni. Był to topór, który miał na sobie wiele krwi. Szybko schowałem się w piwnicy i czekałem na rozwinięcie sytuacji, aż w końcu wszedł do domu i krzyczał, abym się pokazała. Ja natomiast siedziałem w ciemności, która mnie otaczała i czekałem, bo wiedziałem, że mnie znajdzie i wiedziałem, co mi zrobi. Jezus Maria, co tutaj się wydarzyło?
To chyba wszystkie notatki, mam takie wrażenie. Tam było jeszcze jakieś przejście za skrzynką. Żeby nie było żadnego jumpscare'a, bo ja serio się zaraz przestraszę i będzie po mnie. <laughs> No zawał padnę. Okej. Idziemy w górę. To wygląda jak... Miałem słuchawki na maksa, więc ja się trochę boję. Jezus! Dobra, wiedziałem, że tak będzie. Gościu, nawet nie wiesz, jak mnie przestraszyłeś. To ciebie widziałem za oknem. Czego ty ode mnie chcesz? Nieznajomy. Wtargnąłeś do mojego domu jak bezpański pies i jeszcze pytasz, czego chcę? Chcę, abyś otrzymał nauczkę taką, jaką otrzymał twój przyjaciel. O kurde, co ty, co mu zrobiłeś? Mów. Twój przyjaciel jest w opuszczonej kopalni. On powie ci. On, co mu zrobiłem. O kurde. A no tak, jak mogłem zapomnieć, przecież bez języka to nic ci nie powie. O kurde. O kurde. Grubo. Jesteś psychopatą, przecież to jest domek letniskowy, każdy ma prawo tu przyjechać i spędzić noc. To nie jest domek letniskowy, twój przyjaciel tydzień temu wspinał się po górach w okolicy i znalazł ten dom. A dziś przyjechał tu wraz z tobą. Czyli ta zagadka Artura o domku letniskowym to ściema? Widocznie chciał spędzić noc za darmo w samym środku lasu. Oj, oj, oj. Zaraz, zaraz, czyli to o tobie w notatkach pisała Betty. Więc to ty jesteś Henry? Jesteś zbyt ciekawski, ale masz rację, a ty jeśli chcesz się jeszcze spotkać ze swoim przyjacielem, to śpiesz się i biegnij do opuszczonej kopalni. O kurde. Dobra, no to biegniemy, biegniemy. Kurde, biegniemy. Mm, wow. Czemu tu jest tyle krwi? Albo raczej kogo ona jest? No. No to co? Yy, i do opuszczonej kopalni? Gdzie, gdzie ta kopalnia? Bo jakby nie jest napisane gdzie. Tam chyba coś jest. Więc szybko lecimy do naszego przyjaciela. Pomóc mu, o ile jeszcze jest jakaś szansa dla niego. Oby Artur się trzymał. No, też mam taką nadzieję. Ale raczej wątpię. <laughs> Okej. No, spoczko taka kopalnia, taka klimatyczna. Te ślady krwi nie oznaczają nic dobrego. No, na pewno. Yy, muszę przedostać się na drugą stronę. To ja muszę albo parkour. Nie, parkoura nie ma, to muszę coś znaleźć. O Jezus, teraz weź tutaj coś znajdź. Jakaś w ogóle... A nie, tu nie wejdę. Czy wejdę? Wejdę. Coś u góry powinno być. Moim zdaniem. Ale nic nie mam. Coś, co by mi pomogło, yy, że tak powiem, przedostać się na drugą stronę. O, kill off. Iron Bars. Ha, szybko poszło. Ej, ej, oddaj mi kilo. Szybko poszło.
Oj, boję się, co za tym będzie, co za tym będzie. Pyk. Pyk. Okej. O. A, a. Ujdź. Artur. O kurde. Spodziewałem się czegoś takiego. To nie miało tak wyglądać. Teraz pewnie od tyłu zajdzie. Muszę stąd uciekać, ale obiecuję, że wrócę po ciebie. O, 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 o. Aż tak ci się śpieszy? Spokojnie, Henry, może porozmawiamy. Porozmawiajmy. Twój kolega też chciał porozmawiać, a widzisz, jak skończył. Oho. Spokojnie, zadzwonię na policję i jakoś się to wyjaśni. Pojedziesz do psychologa i wszystko będzie dobrze. <laughs> No nie wiem, wątpię, żebym poszedł na taki układ. Myślisz, że pójście do psychologa usunie moją przeszłość mordercy? Już zawsze będę postrzegany jako morderca, jako potwór. Każdy powinien otrzymać drugą szansę, nawet ty. A co jeśli ja tego nie żałuję i nie będę żałował o zabicie ciebie? O kurde. On mnie zaciukał? Jakiś czas później. Co się stało? W takim momencie? Yy... Posterunek policji, sala przesłuchań. Dzień dobry, Henry. Przyszedłem po, przy, przeprowadzić z tobą krótką rozmowę. A to ja jestem teraz nim. Skąd wiedzieliście, gdzie przebywam? Znajomi dwóch turystów, których zabiłeś, zaniepokoili się i zadzwonili do nas, abyśmy sprawdzili okolice twojego domu. A, czyli mnie zabił. Ale pozwól, że to ja będę zadawał pytania, więc czemu zamordowałeś swoją własną żonę? Ajajaj, nie, nie radziłem sobie ze śmiercią moich rodziców, po ich wypadku została mi tylko ona, a gdy chciała wyjechać, nie potrafiłem znieść myśli, że zostanę sam. Po wybuchu agresji zabiłem ją, ale żałowałem tego, dopóki nie zrozumiałem, że to nie ma sensu i od tamtej pory przestałem żyć przyszłością. W takim razie co zrobili tobie ci dwaj turyści, których także zabiłeś? Przypomnieli mi o przyszłości, o której chciałem zapomnieć. Nie wchodziłem do mojego domu od śmierci Betty, a gdy jeden z nich do niego wszedł, musiałem dopuścić się do czynu. Do tego czynu. Dobrze, więc zadam ci ostatnie pytanie, Henry. Czy było warto?
Tak, Hughes. Zatrzymał w napięciu. Kurde. No. U. Noc w lesie by Lewy Gaming. Już koniec? Co mam wam do powiedzenia? <clears throat> No już. Dosyć ciężko i grubo. Ech, ogólnie musiałem zrobić cięcie, nie wiem, czy było to widoczne, ale teraz jest już wczesna godzina. Dosyć rano. Dokładnie, no, ósma dziesięć. Już jest koniec w ogóle? A, koniec mapki, już mam spectator. Yy, już widzicie tutaj jest po screenie, że jest no ósma dziesięć, więc yy, ja to początek ma, na odcinka nagrywałem tak od pierwszej nocy, musiałem zrobić cięcie, więc no. Ale i tak było strasznie, więc mam nadzieję, że wam się odcinek yy, spodobał i było fajnie, no było fajnie. Pierwsza mapka horror na kanale. Mam nadzieję, że wam się spodobała. Taka w miarę luźna, nie była aż taka straszna, jak, jak, jakiej bym się spodziewał, ale spokojnie, straszniejsze mapki jeszcze nadejdą. Dopilnuję tego. <clears throat> A teraz to ja się z wami pożegnam, więc co? Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. My się widzimy już jutro, już niedługo w kolejnym filmie, więc trzymajcie się dobrze. Cześć, na razie, pa pa!